Get your ass off of my car.
Zabieraj dupsko z mojego wozu.
Why are you protecting Soldier Boy?
Czemu chronisz Soldier Boya?
If he'd have slipped me a link, I wouldn't hesitate to throw the fucking dogs.
Gdyby to mnie wsuwał parówę, rzuciłbym go psom.
Oh, shit.
Cholera.
Okay, okay.
Dobra, wystarczy.
Please. Soldier Boy used to slap me around a little bit, all right?
Soldier Boy czasem mnie tłukł, zwykła wojskowa fala, ale przeginał.
It's just hazing went too far, all right? That's it.
To wszystko, co się z nim stało.
What fucking happened to him?
He died in an accident, all right?
Nie zginął w wypadku.
Whole nuclear meltdown thing.
Stopienie reaktora atomowego było ściemą.
It's just bullshit.
Fucking know that.
To wiem, co go zabiło.
Killed him.
Nie wiem.
I don't know.
I don't know!
Naprawdę nic nie wiem.
All right? We were in Nicaragua.
W osiemdziesiątym czwartym byliśmy w Nikaragui, ale nie widziałem, jak zginął.
Fucking eighty-four, but I didn't see it happen. You must have seen something.
Coś musiałeś zobaczyć, gówno widziałem.
Fuck, I was just a kid.
Byłem dzieckiem.
That's the other.
Zapytaj innych, zapytaj jebane C I A.
C I A.
C I A?
We're working with the C I A.
Współpracowaliśmy z agencją.
Who was your case officer?
Oficer prowadzący?
Grace.
Grace.
Grace, Grace Mallory.
Grace Mallory.
All right?
Kurwa mać.
Okay, please.
Błagam.
Please. Look. Fuck.
Powiedziałem ci wszystko, co wiem.
Please, just, just.
I know you did.
Wiem. Ale to nie zmienia tego, kim jesteś.
But it don't change.